Dobra, szybkie patch noty, żeby nie oglądać Nervariena przez dwadzieścia minut, a więc tak. Bel'Veth dostaje nerfa na damage redukcję na E, Brand dostaje buffa na clearowanie dżungli i nerfa na damage, Evelynn dostaje pięć procent na Q zmniejszony damage, Jarvan cooldowny ma zmniejszone na Q i więcej armora, Darkin dostaje więcej leczenia na R C i na pasywce, Kog'Maw dostaje buffy, nic nieznaczące, dalej będzie useless, Maokai dostaje nerfy na supporta i buffy na dżunglę, Nidalee ma zmniejszony movement speed i damage na Q dziesięć procent, Rek'Sai dostaje buffy na wszystkim, może być całkiem silna, Senna dostaje nerfa na Q dziesięć procent, Serafiny nie chcą, żeby grali na A D C i na midzie, żeby grali ją głównie na supporcie, Sivir dostaje armora, Smolder dostaje buffa na Q w lejcie i R K będzie biła więcej ze środkowego obszaru i będzie się więcej leczył z tego obszaru. No i ja dostaję jakąś tam zmiankę. T F dostaje nerfy na A D, bardzo duże, już będzie useless A D T F. Vayne dostaje zmniejszony movement speed i nerfa w early na cooldown na Q. Veigar dostaje dodatkowe pięć procent A P skalowania na Q, R K cooldown zmniejszony, pasywka Vex dostaje buffa, E dostało jakąś tam zmiankę małą, Wukong się szybciej stakuje na pasywie, Yorick ma zmianę na E, nerfa dziesięć procent i R K buff, y, Zac dostaje zmniejszony damage na W, Item dostał buffa, Celestial Opposition, Dreammaker dostał nerfa na late'a i na early buffa, Frozen Heart dostał za małego nerfa, Heartsteel dostał buffa na late'a, lepiej się skaluje, ten damage dostał nerfa na late'a, gorzej się skaluje, Spear of Shojin chcą, żeby budowało więcej postaci, Sunfire Aegis dostał buffa, Lich Bane dostał nerfa pięć procent, Stormsurge dostał mega nieważnego buffa i Rockbelt został zmieniony, trochę jest droższy, ale daje więcej A P.